Czasem między dwojgiem ludzi dzieje się coś, czego nie da się wyjaśnić słowami. To nie jest zwykłe spotkanie, przypadkowe skrzyżowanie dróg, ani nawet chemia w potocznym rozumieniu. To zderzenie na głębszym poziomie, tak jakby czyjeś wewnętrzne światy nagle się rozpoznały. Niby dopiero się poznaliście, ale w środku coś drgnęło, niczym echo czegoś dawno znajomego. Tego uczucia nie da się opisać logiką, ale zostawia ono po sobie ślad. Jung nazywał takie zjawiska rezonansem nieświadomości. Kiedy dwoje ludzi nie tylko wchodzi w interakcję na poziomie umysłu czy emocji, ale odpowiada na siebie czymś głębszym, archetypami, wewnętrznymi wzorcami, tym, co żyje poza słowami. Nie chodzi tu o zewnętrzną atrakcyjność, ani listę zbieżności w ankiecie. Chodzi o rozpoznanie. Nagle czujesz, jakbyś znał tę osobę od dawna, chociaż nigdy się nie spotkaliście. W jej obecności pojawia się poczucie domu, nie tego, w którym dorastałeś, ale tego, do którego zawsze dążyłeś. To właśnie jest to, co w potocznej mowie nazywa się więzią dusz. Nie potrzebuje ona definicji, ponieważ nie da się jej wyjaśnić za pomocą logicznych kategorii. Ona po prostu jest. A kiedy to się dzieje, rozumiesz to nie tylko po swoich uczuciach, ale także po tym, jak zaczyna zmieniać się twoja wewnętrzna rzeczywistość. Wszystko staje się nieco bardziej znaczące, nieco bardziej żywe. Wydaje się, jakby świat sam dawał znaki. Przypadkowe zbiegi okoliczności, niespodziewane myśli, niezwykła lekkość rozmowy. To nie magia, to nieświadomość zaczyna budować między wami most. Najważniejsze jest jednak to, że jeśli ta więź jest wzajemna, poczujesz to nie w wielkich słowach, ale w subtelnych, niemal nieuchwytnych przejawach. Nie zawsze są one oczywiste, nie zawsze rzucają się w oczy, ale są prawdziwe. A jeśli jesteś wystarczająco świadomy, szczery i uważny, na pewno je zauważysz. Najbardziej zdumiewająca w takich więziach jest ich nielogiczność. Przywykliśmy oceniać relacje według zrozumiałych kryteriów. Wygląd, temperament, wspólne cele, status społeczny. Ale więź dusz ignoruje to wszystko. Nie szuka ona zbieżności na powierzchni. Ona dąży do istoty. To tak, jakby dwie fale radiowe nagle nastroiły się na tę samą częstotliwość i zaczęły brzmieć unisono. Właśnie dlatego takiej więzi nie da się sfałszować ani stworzyć siłą woli. Możesz nauczyć się być interesującym rozmówcą. Możesz zrobić wrażenie. Możesz nawet w sobie kogoś rozkochać. Ale jeśli nie ma wewnętrznego rezonansu, poczujesz to.
Rozmowy będą przyjemne, ale puste. Śmiech będzie brzmiał, ale nie pozostawi śladu. A kiedy ten rezonans jest, nawet milczenie nabiera sensu. Na pewno znasz to uczucie. Kiedy nie trzeba wyjaśniać każdej emocji, usprawiedliwiać swoich reakcji, ani dobierać słów. Kiedy sama obecność drugiej osoby tworzy wrażenie, że jesteś rozumiany bez słów. Jedno spojrzenie przez pokój mówi więcej niż długa rozmowa. To nie dlatego, że jesteście idealną parą, ale dlatego, że wasze wewnętrzne światy odpowiadają sobie nawzajem. Tak właśnie wygląda prawdziwa więź duchowa. Nie wymaga głośnych manifestacji, nie potrzebuje dowodów. Żyje w ciszy, w pauzach, w momentach, kiedy po prostu jesteście obok siebie. Nie popycha do ostentacyjnej namiętności, tworzy głębokie poczucie rozpoznania, którego trudno pomylić z czymkolwiek innym. Większość ludzi buduje relacje w oparciu o zewnętrzne oznaki. Zgodność nawyków, zbieżność zainteresowań, ocena statusu. Ale kiedy mowa o więzi na poziomie duszy, wszystko to schodzi na drugi plan. Ważne staje się to, jak dana osoba reaguje nie na twoje słowa, ale na twój stan. Czuje, kiedy zamykasz się w sobie, nawet jeśli na twarzy masz uśmiech. Zauważa zmiany nastroju, których inni nie dostrzegają. I to nie jest intuicja w potocznym sensie ani czytanie w myślach. To nieświadomość rozpoznaje nieświadomość. Tam, gdzie zwykły człowiek zauważyłby tylko zewnętrzny wizerunek, ten, kto jest z tobą związany głębiej, czuje wewnętrzne wahania. On nie tylko słucha, on słyszy. Nie tylko patrzy, on widzi. Taka interakcja wymyka się spod kontroli. Nie da się jej zaplanować ani przewidzieć. Co więcej, im bardziej próbujesz ją zorganizować, tym szybciej znika. Ponieważ prawdziwa więź duchowa rodzi się tylko z autentyczności. Zdarza się tam, gdzie nie ma udawania, nie ma gry, nie ma chęci przypodobania się. Tam, gdzie oboje po prostu jesteście. Prawdziwi, bez masek. Czasem dzieje się to w najmniej oczekiwanym momencie. W przypadkowej rozmowie, w minucie ciszy, w spojrzeniu, które zatrzymało się o sekundę dłużej. I nagle łapiesz się na myśli, że to uczucie nie dotyczy namiętności, nie dotyczy pociągu. Dotyczy głębokiej harmonii. Tego, że ktoś obok nie tylko cię akceptuje, ale jakby odzwierciedla to, co żyje w tobie samym. Interesujące jest również to, że taka więź nie zawsze rodzi się w kontekście romantycznym. Czasem pojawia się w przyjaźni, czasem we wspólnej pracy, czasem między ludźmi, którzy nigdy nie będą razem.
Ale to nie umniejsza jej znaczenia. Istotą nie jest uzupełnianie się nawzajem. Istotą jest bycie sobą i spotkanie kogoś, kto nie boi się tej głębi, kto nie wycofuje się, gdy emocje stają się skomplikowane. Tacy ludzie nie boją się twojej wewnętrznej złożoności. Nie odwracają się, gdy rozmowa schodzi głębiej niż powierzchowność. Przeciwnie, zostają. Nie potrzebują, żebyś był prostszy, cichszy czy wygodniejszy. Są w stanie być obok właśnie dlatego, że czują to samo. Nie na poziomie myśli, ale na poziomie samej istoty. Ale jest jeszcze bardziej zdumiewająca strona tej więzi. Ona nie tylko nas otwiera, ale także czyni bezbronnymi. Burzy mury, które budowaliśmy latami i zmusza do spojrzenia na siebie inaczej. Dlaczego tak się dzieje i jak to jest związane z naszą nieświadomością? O tym porozmawiamy w następnej części. Kiedy między dwojgiem ludzi powstaje głęboka, wewnętrzna więź, robi ona coś więcej niż tylko zbliża. Ona jakby włamuje się do twojego prywatnego sposobu istnienia. Zdejmuje stare mechanizmy obronne i obnaża to, co tak starannie ukrywałeś nawet przed samym sobą. To nie zawsze jest przyjemne. Wręcz przeciwnie. Właśnie dlatego, że nie jest to komfortowe, taka więź staje się punktem prawdziwego wzrostu. Jung mówił, że prawdziwa bliskość nieuchronnie konfrontuje człowieka z jego własnym cieniem, tymi częściami osobowości, które zostały wyparte, odrzucone, zapomniane. I więź duchowa właśnie tym się zajmuje. Jakby podświetla wszystko, czego nie chciałeś widzieć. Wyciąga na wierzch nie tylko to, co w tobie najlepsze, ale i to, co najbardziej wrażliwe. Na początku może to przerażać. Nagle zauważasz, że zaczynasz mówić to, co zwykle trzymałeś dla siebie. Opowiadasz o tym, o czym wcześniej milczałeś. Zwierzasz się z tego, co przez długi czas uważałeś za zbyt osobiste. Nie dlatego, że cię zmuszono, ale dlatego, że obok tej osoby czujesz się bezpiecznie. Bezpieczeństwo to kluczowe słowo. Kiedy więź jest prawdziwa, nie zamienia twojej bezbronności w broń. Nie jest używana przeciwko tobie. Jest przyjmowana z szacunkiem i troską. I to nie jest litość. To zrozumienie. Osoba, z którą masz taką więź, wie, co to znaczy być kruchym w świecie, w którym od wszystkich wymaga się siły. Nie ocenia cię za twoją wrażliwość. Wręcz przeciwnie, widzi w niej twoje człowieczeństwo. I właśnie to sprawia, że kontakt z nią jest wyjątkowy. Nie boisz się okazać niedoskonały. Nie boisz się być prawdziwy. Takie bezpieczeństwo otwiera drogę do transformacji. Zaczynasz się zmieniać nie dlatego, że ktoś cię kształtuje, ale dlatego, że obok tej osoby chcesz być lepszą wersją siebie.
Nie dostosowywać się, nie schlebiać, nie spełniać oczekiwań, ale wzrastać. I ten wzrost odbywa się naturalnie. W powierzchownych relacjach musisz się kurczyć, żeby wpasować się w oczekiwania. W głębokiej więzi duchowej, przeciwnie, rozszerzasz się, żeby pomieścić całą głębię tego, co dzieje się między wami. Kiedy ktoś naprawdę czuje z tobą tę więź, nie ucieka od twojej intensywności. Nie próbuje tłumić twoich emocji, nie unika twojej pasji. Zostaje obok i akceptuje to jako część całości. Nie dlatego, że zna odpowiedzi, ale dlatego, że sama więź jest dla niego ważniejsza niż komfort emocjonalnego dystansu. I tu objawia się ważna prawda. Taka więź nie potrzebuje wyjaśnień. Nie trzeba jej bronić przed innymi. Nie trzeba jej udowadniać. Odczuwasz ją w drobiazgach. W tym, jak łatwo oddycha się obok. W tym, jak spojrzenie staje się głębsze niż słowa. Nie znika nawet w ciszy. Ale ta głębia ma też drugą stronę. Czyni cię bezbronnym. Bycie tak jasno widzianym i rozumianym jest czymś nowym. To łamie prywyczne mechanizmy obronne. Wszystko, co ukrywałeś za maskami, od strachu po niepewność, wychodzi na powierzchnię. Więź duchowa wymaga autentyczności. Nie pozwala chować się za znanymi scenariuszami. Osoba, która czuje tę więź z tobą, nie tylko obserwuje, ona uczestniczy w twoim wewnętrznym świecie. Często, nie zdając sobie z tego sprawy, współodczuwa z tobą na głębokim poziomie. Jej reakcje stają się lustrem twoich emocji. Czasem to nawet przeraża. Zaczynasz mówić coś, czego nie planowałeś. Otwierasz te części siebie, które przez lata były ukryte za chłodnym dystansem. Ale robisz to nie dlatego, że trzeba, ale dlatego, że czujesz, można. W tym właśnie tkwi wyjątkowość takiej interakcji. Nie niszczy ona twojej bezbronności, ale tworzy dla niej przestrzeń. Zamiast cię naprawiać, osoba po prostu jest obok, słucha, akceptuje. Nie próbuje cię ratować od twojego bólu, bo rozumie, że nie jesteś zepsuty. I właśnie ta obecność tworzy fundament dla głębokiej emocjonalnej bliskości, której nie da się podrobić. Warto jednak pamiętać, taka więź nie zawsze jest łatwa. Może otwierać stare rany, nie dlatego, że druga osoba chce sprawić ból, ale dlatego, że jej obecność dotyka tych miejsc, które nigdy się nie zagoiły.
Czasem sam dziwisz się swojej reakcji. Może cię zranić słowo, które w innej sytuacji przeszłoby niezauważone. Możesz nagle zamknąć się w sobie lub przestraszyć. Ale to nie jest znak, że więź jest niewłaściwa. To znak, że jest głębsza, niż jesteś przyzwyczajony. I tu dochodzi do ważnego wyboru. Możesz się zamknąć, wrócić do strefy komfortu i dalej chować się za maskami. Albo możesz pozwolić tej więzi stać się przestrzenią do wzrostu. Jeśli druga osoba czuje to samo, nie potępi cię za strach, nie odwróci się, nie zacznie wymagać idealności. Zostanie obok, cierpliwa, uważna, wyrozumiała. A ta obecność nie zawsze jest łagodna. Czasem rzuca wyzwanie. Wymaga szczerości. Wymaga, żebyś przestał uciekać od samego siebie. Ale to wyzwanie nie niszczy. Ono rozwija. Pomaga ci wyjść poza stare scenariusze, stać się tym, kim naprawdę możesz być. Ale to dopiero początek. Prawdziwa więź duchowa nie tylko nas otwiera. Ona zmienia sam bieg czasu. W obecności takiej osoby minuty przestają mieć znaczenie, a nieobecność nie niszczy bliskości. Jak to możliwe i dlaczego jest to najważniejszy znak autentycznej więzi, omówimy w następnej części. Jedną z najbardziej zdumiewających cech prawdziwej więzi duchowej jest to, jak zmienia ona postrzeganie czasu i przestrzeni. W jej obecności prywyczne ramy zdają się przestawać obowiązywać. Minuty przelatują jak sekundy. Godziny odczuwa się jak chwile. Możecie rozmawiać całą noc i nie zauważyć, jak za oknem wschodzi słońce. Albo przeciwnie, po prostu siedzieć obok siebie w milczeniu. I to milczenie będzie nasycone, żywe, pełne sensu. Jung mówił, że takie więzi powstają nie na poziomie codziennej świadomości, ale w głębszym wymiarze, tam, gdzie czas płynie inaczej. Właśnie dlatego nawet po długiej przerwie w kontakcie czujecie, jakbyście w ogóle się nie rozstawali. Zwykła logika tu nie działa. W normalnych relacjach dystans oziębia, a tutaj niczego nie zmienia. Możecie nie widzieć się miesiącami, ale po spotkaniu wszystko wraca tak, jakby między wami nie minął nawet jeden dzień. Dzieje się tak, ponieważ więź kształtuje się nie tylko przez słowa i czyny, ale także przez wewnętrzne obrazy, przez nieświadomą interakcję. Druga osoba staje się częścią twojej wewnętrznej rzeczywistości. Nawet jeśli jest daleko, odczuwasz jej obecność. Nie fizycznie, ale gdzieś głębiej, jakby jej energia była wpleciona w twoje życie.
Czasem objawia się to bardzo subtelnie. Idziesz ulicą i nagle o niej myślisz. I kilka minut później ona do ciebie pisze. Myślisz o czymś ważnym i ona porusza ten temat, nie wiedząc, że masz go w głowie. To nie magia ani telepatia. To wynik głębokiej emocjonalnej synchronizacji. Wasze wewnętrzne światy zaczynają poruszać się w jednym rytmie. Ta synchroniczność nie oznacza, że stajecie się tacy sami. Wręcz przeciwnie. Każdy zachowuje swoją indywidualność, swoje życie, swoje cele. Ale między wami pojawia się niewidzialna nić, która nie zrywa się, nawet jeśli odległość jest duża. Czasem możecie iść równoległymi drogami, ale czujecie, gdzieś tam, na innej linii, ona wciąż jest obok. Właśnie dlatego więź nie wymaga stałego kontaktu. Nie niszczy jej to, że nie piszecie do siebie codziennie. Nie znika, jeśli nie widujecie się co tydzień. Żyje poza tymi warunkami, ponieważ jej korzenie są głębiej. Tam, gdzie relacje zbudowane tylko na przyzwyczajeniu lub namiętności zaczynają gasnąć, ta więź nadal istnieje. Ale jest w tym też druga strona. Taka bliskość może być przerażająca. Czasem ludzie nawet starają się oddalić nie dlatego, że im nie zależy, ale dlatego, że siła tej więzi ich przeraża. Jest zbyt prawdziwa, zbyt głęboka. Nie pozwala schować się za znanymi scenariuszami, takimi jak lekki flirt czy nic poważnego. Zmusza do spojrzenia w oczy czemuś większemu. Dlatego takie relacje często rozwijają się powoli. Obie osoby czują, że stawką jest coś ważnego i dlatego się nie spieszą. Mogą utrzymywać dystans, sprawdzać swoje uczucia, odchodzić i wracać. Ale nawet w chwilach milczenia więź nigdzie nie znika. Po prostu czeka na swój czas. A jeśli to naprawdę ta więź, będziesz to czuć na poziomie intuicyjnym. Nawet jeśli nie macie kontaktu, nie odbierasz tego jako końca. W głębi duszy wiesz, że to jeszcze nie wszystko. To nie jest naiwna nadzieja. Nie jest to samo oszukiwanie. To wiedza, która żyje głębiej niż myśli. Takie relacje często stają się lustrem twojej własnej wewnętrznej pracy. Pokazują, jak odnosisz się do oczekiwania, do niewiadomej, do niepewności. Uczą cierpliwości i wiary, ponieważ zmuszają do zrozumienia, prawdziwe więzi nie potrzebują ciągłego potwierdzania. Istnieją nawet wtedy, gdy nic się nie dzieje.
I co szczególnie ważne, ta więź nie oznacza zależności. Nie czyni cię połówką, bez której nie jesteś całością. Prawdziwa więź duchowa to nie kwestia braku, ale pełni. To nie poszukiwanie kogoś, kto cię dopełni, ale spotkanie z kimś, kto wzmacnia to, co już w tobie jest. To jak dwa płomienie, które nie gaszą się nawzajem, ale płoną jaśniej obok siebie. Właśnie dlatego czas i odległość nie stają się zagrożeniem. Mogą wystawiać na próbę, sprawdzać, nawet komplikować drogę, ale nie niszczyć. A jeśli oboje wzrastacie, rozwijacie się, idziecie naprzód, ta więź staje się tylko silniejsza. Ponieważ jest zbudowana nie na strachu przed utratą, ale na głębokim rozpoznaniu, którego nie da się zapomnieć. Ale jest jeszcze jeden aspekt tej więzi, który odróżnia ją od wszystkich innych. To, jak wpływanie na swoje życie, nie na poziomie emocji, ale na poziomie rozwoju. Kiedy więź duchowa jest prawdziwa, staje się katalizatorem osobistego wzrostu. Jak to się objawia? O tym w następnej części. Jest jeszcze jedna zdumiewająca cecha prawdziwej więzi duchowej. Nie tylko łączy dwoje ludzi, ona ich zmienia. To nie jest historia, w której dwoje ludzi spotyka się, żeby po prostu dobrze się bawić. Taka więź staje się punktem transformacji. I nieważne, czy zostaniecie razem, czy wasze drogi się rozejdą. Oboje już nigdy nie będziecie tacy sami. Jung pisał, że spotkanie z drugim człowiekiem to zawsze spotkanie z samym sobą. Ponieważ przez relacje konfrontujemy się nie tylko z zewnętrznym innym, ale także z tymi częściami naszej psychiki, które wcześniej były ukryte. A jeśli więź jest prawdziwa, dosłownie wyciąga je na wierzch. Z tą osobą zaczynasz zadawać sobie pytania, których wcześniej nie zadawałeś. Zaczynasz wątpić w to, co uważałeś za nienaruszalne. Stare przekonania zaczynają pękać, a na ich miejscu rodzi się coś nowego. Może to być nieprzyjemne, nawet bolesne, ale właśnie w tym pęknięciu rodzi się wzrost. Czasem ta transformacja zaczyna się od drobiazgów. Nagle uświadamiasz sobie, że chcesz stać się lepszy. Nie dla aprobaty, ale dlatego, że obok niego widzisz w sobie potencjał. Zaczynasz myśleć głębiej, czuć ostrzej, podejmować bardziej świadome decyzje. Widzisz siebie oczami drugiej osoby. I to lustro nie schlebia, ani nie zniekształca. Ono pokazuje prawdę. Taka więź może popchnąć do działań, na które wcześniej się nie odważyłeś. Może zainspirować do zmiany zawodu, przeprowadzki do innego miasta, rozpoczęcia tworzenia, nauki, zmiany stylu życia. Jakby uruchamiała wewnętrzny silnik, który wcześniej spał. I to nie dlatego, że druga osoba cię uratowała lub uczyniła lepszym.
To dlatego, że jej obecność obudziła w tobie to, co zawsze było, ale się nie ujawniało. Bywa jednak i tak, że transformacja objawia się poprzez konflikty. Czasem druga osoba staje się lustrem tych twoich stron, których nie chciałeś widzieć. Może podświetlić twój strach przed bliskością, twoją niepewność, twoją skłonność do autodestrukcji. Może to złościć, irytować, nawet odpychać. Ale jeśli jesteś wystarczająco szczery, zrozumiesz. To nie o niej, to o tobie. Ona po prostu stała się wyzwalaczem twojego własnego cienia. Jung nazywał to projekcją. Przypisujemy innym to, czego nie chcemy przyznać w sobie. Ale w prawdziwej więzi duchowej projekcje nie niszczą relacji. Stają się paliwem do wewnętrznej pracy. Zaczynasz rozpoznawać swoje cienie, uczysz się z nimi współdziałać. Przestajesz być ich więźniem. Właśnie dlatego takie relacje rzadko bywają proste. Mogą być pełne pasji i ciepła, ale także napięcia, starć, kryzysów. Ale to nie jest oznaka toksyczności. To oznaka tego, że między wami dzieje się coś ważnego. Rośniecie. Zmuszacie się nawzajem do wyjścia poza stare nawyki. Nie pozwalacie sobie utknąć w miejscu. Taka więź często staje się punktem zwrotnym w życiu. Po niej nie możesz już wracać do powierzchownych relacji, w których wszystko jest proste i wygodne. Twoja dusza raz poznała głębię i teraz szuka jej ponownie. Zaczynasz wybierać ludzi nie według zewnętrznej zgodności, ale według wewnętrznej odpowiedzi. Nie tych, którzy są po prostu obok, ale tych, którzy są w stanie iść z tobą w głąb. Czasem ten rozwój odbywa się w tandemie. Rośniecie razem, razem przechodzicie kryzysy, razem odkrywacie nowe aspekty siebie. A czasem, paradoksalnie, właśnie ta więź staje się impulsem do pójścia różnymi drogami. Ponieważ każde z was urosło na tyle, że teraz jego ścieżka prowadzi w innym kierunku. I to nie jest porażka. To zwycięstwo. To znaczy, że wypełniliście wzajemną misję. Staliście się lustrem, katalizatorem, źródłem przebudzenia. Takich relacji nie da się zapomnieć, nawet jeśli się skończyły. Stają się częścią twojej historii, częścią twojej ewolucji. Zostawiają ślad nie w albumie wspomnień, ale w strukturze twojej osobowości. Możesz już nie rozmawiać z tą osobą, ale ona na zawsze pozostanie w środku, jako głos, który kiedyś nauczył cię słyszeć samego siebie.
I właśnie dlatego prawdziwa więź duchowa to zawsze coś więcej niż relacja. To lekcja. To narzędzie wzrostu. To podróż w głąb samego siebie. I im bardziej jesteś gotów na tę głębię, tym bardziej się ona otwiera. Ale jest jeszcze jeden, ostatni, niemal mistyczny aspekt takiej więzi. To poczucie, że spotkaliście się nieprzypadkowo, jakby samo życie połączyło was w odpowiednim momencie w imię czegoś większego. Skąd bierze się to poczucie przeznaczenia i dlaczego jest ono ważne? O tym w ostatniej części. Najbardziej zagadkowe w prawdziwej więzi duchowej jest poczucie, że nie jest ona przypadkowa. Jakby ktoś lub coś połączyło was właśnie w tym momencie, właśnie w tych okolicznościach. I to uczucie nie ma nic wspólnego z mistycyzmem czy przeznaczeniem w romantycznym sensie. Raczej jest to intuicyjne zrozumienie. Spotkanie z tą osobą jest ci potrzebne nie bez powodu. Odgrywa ono rolę w twojej wewnętrznej podróży. Jung nazywał takie momenty synchronicznościami, znaczącymi zbiegami okoliczności, których nie da się wyjaśnić logiką, ale które zdają się być drogowskazami na ścieżce twojej ewolucji. Kiedy dwoje ludzi spotyka się w ten sposób, nie chodzi tylko o relacje. Chodzi o wzrost, o świadomość, o głębokie zmiany, których nie dałoby się przeżyć w pojedynkę. Czasem to uczucie pojawia się od razu. Od pierwszych minut rozmowy czujesz dziwną znajomość, jakbyś znał tę osobę od zawsze. Czasem przychodzi później, kiedy spoglądasz wstecz i rozumiesz. Gdyby nie to spotkanie, nie stałbyś się tym, kim jesteś teraz. Nie podjąłbyś ważnej decyzji. Nie odważyłbyś się na krok, który zmienił twoje życie. Często te więzi pojawiają się nie wtedy, gdy ich szukasz, ale wtedy, gdy jesteś na nie gotowy. Kiedy wewnętrzna struktura osobowości jest wystarczająco dojrzała, by spotkać się z czymś większym. To jest właśnie idea indywiduacji, o której pisał Jung. Proces stawania się integralną, dojrzałą osobowością zawsze przechodzi przez kontakt z innym. To on staje się katalizatorem twojego wewnętrznego rozwoju. Czasem te spotkania stają się początkiem długiej wspólnej drogi. Czasem kończą się szybko, ale ich znaczenie przez to nie maleje. Ważne jest nie to, jak długo trwają, ale jaki ślad pozostawiają. Zadaniem takich więzi nie zawsze jest żyć długo i szczęśliwie. Ich zadaniem jest uczyć, pokazywać, budzić, zmieniać. I tak, może to być bolesne. Czasem osoba, z którą czułeś tę niesamowitą więź, nie zostaje w twoim życiu. Czasem pojawia się tylko na krótki okres, jak iskra, która zapala ogień, ale nie staje się częścią twojej drogi.
I to nie znaczy, że więź była iluzją. Wręcz przeciwnie, to właśnie jej głębia sprawia, że rozstanie jest tak bolesne. Ale jeśli spojrzysz głębiej, zrozumiesz. Ta osoba zrobiła dla ciebie więcej niż ktokolwiek inny. Pomogła ci spotkać się z samym sobą. Stała się lustrem, przez które zobaczyłeś swoją siłę, swoją bezbronność, swoje lęki i swoje możliwości. Stała się drzwiami, przez które wszedłeś w nowy rozdział swojego życia. I za to należy się wdzięczność, a nie żal. Jung pisał: nie spotykamy nikogo przypadkowo. Każdy człowiek, którego spotykamy, niesie przesłanie dla naszej duszy. I im głębsza więź, tym ważniejsze jest to przesłanie. Może nauczyła cię kochać. Może pokazała, jak odpuścić. Może nauczyła wybierać siebie. Każde takie spotkanie jest częścią twojej drogi do całości. Prawdziwa więź duchowa nie dotyczy posiadania. Dotyczy rozpoznania. Nie dotyczy zależności. Dotyczy wzrostu. Nie chodzi o znalezienie swojej połówki, ale o spotkanie kogoś, kto obudzi w tobie całą osobę. I właśnie dlatego takie więzi nigdy nie znikają bez śladu. Nawet jeśli osoba odchodzi, sama więź pozostaje. Żyje w tobie, w twojej pamięci, w twoich decyzjach, w tym, kim się stałeś. A jeśli miałeś szczęście przeżyć takie spotkanie, nie umniejszaj jego wartości tylko dlatego, że nie zakończyło się prywycznym, szczęśliwym zakończeniem. Czasem szczęśliwe zakończenie to nie ślub i wspólne życie. Czasem to nowe zrozumienie siebie, nowa głębia, nowa wolność. Najważniejsze, o czym warto pamiętać, takie więzi nigdy nie przychodzą na darmo. Przychodzą, by pokazać ci, do czego zdolna jest twoja dusza. A jeśli dane ci było spotkać taką osobę, oznacza to, że przeszedłeś przez najważniejszy etap swojej drogi. I teraz możesz iść dalej, ale już inny, cały, prawdziwy.